Mogę się Wam pochwalić, że wczoraj po raz pierwszy w życiu wziąłem udział w półmaratonie biegowym górskim.
Właśnie do nas dołączają, biegną.
Normalnie półmaratony i maratony normalni ludzie biegają po płaskiej nawierzchni, a ja stwierdziłem, że jako że zacząłem biegać od paru miesięcy, to rzucę się na głęboką wodę i od razu wziąłem sobie za cel właśnie półmaraton zimowy górski. W związku z czym wczoraj po raz pierwszy w życiu stwierdziłem, że chcę sprawdzić, czy uda mi się przebiec dwadzieścia jeden kilometrów po górach. Nie wiem, czy dam radę, nie wiem, czy mnie to nie zabije, nie wiem, czy to nie jest za dużo. Przekonam się o tym już za pięć godzin, kiedy skończy się limit czasu. Dlatego, że dwadzieścia jeden kilometrów po górach, ponad tysiąc metrów przewyższenia, limit czasu pięć godzin, także są dwa wyjścia. Albo wyjście pierwsze dobiegnę, albo wyjście drugie nie dobiegnę, co też będzie spoko. E, w sumie jest jeszcze wyjście trzecie, skręcę kolano po drodze i <laughs> będzie na koniec z bieganiem na jakiś czas. I okazuje się, że nawet wśród biegaczy ktoś mnie ogląda, bardzo miło.
Siema Szymon, jeszcze raz.
Jak się nazywasz?
Radek, Radek.
Radek jest z nami, Radek, fajnie. A ty długo biegasz już?
Eee, kilka miesięcy, ale wcześniej jeździłem bardzo dużo na rowerze.
Naprawdę kilka miesięcy ten?
Tak, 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 tak.
O, no ja też biegam kilka miesięcy.
No, ale już półmaraton przebiegłem, także, także na spokojnie.
Okej. Spoko.
Także myślę, że to też dasz radę.
No to fajnie, słuchaj, życzę Ci powodzenia, bo widzimy się na mecie, nie?
I również, również, super.
Wszystkiego dobrego, cześć. To, co jest niesamowite, to to, <clears throat> że spodziewałem się, że mogę tego nie przebiec. Brałem to pod uwagę z tego względu, że cała trasa dwudziestojednokilometrowa była podzielona na trzy checkpointy i był określony czas, w którym można było, w którym trzeba było <laughs> pokonać dany dystans, aby nie zostać zdyskwalifikowanym. No i tutaj w ogóle śmieszna historia zaczęła się na samym początku, bo jako że <clears throat> no, jestem raczej pakerem, a nie urodzonym biegaczem, no to żeby nie blokować trasy innym, lepszym od siebie, zacząłem bieg po prostu na samym y, tyle stawki. W związku z czym jak odbył się gong, że można startować, jak wszyscy ruszyli, to okazało się, że z konkursu biegowego zrobił się nawet nie spacer, <laughs> tylko jeden wielki zator. Póki co bieganie po górach zmieniło się w powolny spacerek po górach. Taki mały zatorek tutaj się zrobił. O, a teraz stoimy w górach.
Okej, mam piąty kilometr. O, zobaczcie. Akurat skończyliśmy podbieg. Piąty kilometr, godzinka. Mam pół godziny zapasu jeszcze na ostatnie półtora kilometra do punktu. No to co, lecimy dalej. O, jest mega fajnie. No i słuchajcie, okazało się, że miałbym niezłe faux pas, no bo ponieważ początek biegłem wolno, to też chciałem oszczędzać siłę na późniejszy czas. E, okazało się, że pierwszy checkpoint że można pokonać w godzinę trzydzieści, a ja słuchajcie, godzina dwadzieścia osiem, wpadłem po prostu tam e, e, bardzo szybko, no i stwierdziłem, że nawet nie będę tracił czasu na regenerację, ponieważ brakuje mi czasu, po prostu pędzę dalej. Okazało się, że potem ja się pomyliłem, bo na pierwszy checkpoint było nie półtorej godziny, tylko dwie. No ale dzięki temu myślę, że też troszeczkę nadrobiłem tutaj e, dystansu. No, ledwo się zmieściłem w limicie czasowym, szczerze mówiąc. Ach, zobaczymy, co będzie dalej. Musiałem pozbyć się kijków, bo kupiłem sobie, ale te składane. Takie badziewie, słuchajcie. No niestety, ale nie chciałem nawet ich ze sobą nieść. Po prostu szkoda tutaj, wiecie, energii na trzymanie czegoś tak dużego. Zbliżam się do dziewiątego kilometra. Teraz fajnie, teraz trochę płaskiego w końcu. Można sobie potruchtać miło. O, laskiem. Trzynasty kilometr. Przed chwilą było takie, takie podejście ostre, że było grubo. No ale teraz znowu prawie płasko. Biegnę w dół. piętnasty kilometr za mną. No, widzę światło w tunelu. Chyba mi się uda. Chyba mi się uda. O, oby się udało. Gorzej jak mi się złapie zmęczenie na samym końcu. To, co było mniej przyjemne, to to, że przez piętnaście kilometrów biegło mi się i maszerowało, bo to w, w, w różnych podejściach miałem różną prędkość. Biegło mi się fajnie, tylko niestety gdzieś na przełomie szesnastego I siedemnastego kilometra zacząłem odczuwać już, e, nawet nie powiem, że dyskomfort, tylko zacząłem odczuwać ból, dlatego że moje mięśnie czworogłowe, które są absolutnie nieprzyzwyczajone do, takiej, do takiego wysiłku, zacząłem mi odmawiać posłuszeństwa. Normalnie na, na, no, na tych łezkach, czyli na przyśrodkowej części mięśnia, mięśni czworogłowych, zaczęły mi się pojawiać takie kurcze bardzo mocne. No i zacząłem się obawiać, czy w ogóle mm, uda mi się pokonać tą trasę, no bo wiecie, jeśli mięśnie się zepną i nie będą chciały pracować dalej, no to ja mogę bardzo chcieć, ale po prostu się nie będzie dało. Okej, no i teraz już zaczął się problem, bo mam siedemnaście kilometrów, osiemset metrów. Już mi zaczęły skurcze łapać w czwórkach. No i to tylko pokazuje, że moje czwóreczki nie są przyzwyczajone do takiego wysiłku. Także teraz zaczynają się schody, ale za to schody w pięknych okolicznościach przyrody. Organizatorzy, i bardzo Wam za to dziękuję, wpadli na zarąbisty pomysł, żeby ostatni odcinek to były schody na Szczeliniec Wielki. Nie wiem, ile tam jest schodów, ktoś tam rzucił, że jest sześćset pięćdziesiąt, nie wiem, czy to był żart, czy to była prawda, ale ostatni odcinek tych dwudziestu jeden kilometrów to było wejście po sześciuset pięćdziesięciu schodach na Szczeliniec Wielki na metę, tam gdzie przy schronisku już odbywało się zakończenie całej imprezy. osiemset metrów, wchodzenie po schodach. Idealne. Idealne, żeby dobić czwóreczki. Ale już niedużo zostało.
Tylko tu, jeszcze te cztery godziny zbieramy. Let's go.
Ostatnie metry i będziemy mogli powiedzieć gratulujemy! Ostatnie metry i gratulujemy! I tak oto kolejno wbiegali Łukasz Nowacki z Gowarzewa, e, Tomasz Skowronek z Poznania, Rafał Orgielski Lubusz Górny, Agnieszka Kluchówska Krotoszyn, Magdalena Pierzchała, Boguszów Gorce, Agnieszka Milewska Puszczykowo, Ryszard
Cała impreza jest, była czymś po prostu fenomenalnym. W ogóle ta atmosfera, ci ludzie, którzy, którzy jakby biegli, to w różnym wieku naprawdę. Byli ludzie młodzi, byli starsi ludzie, wszyscy zadowoleni, uśmiechnięci. Widać, że tutaj było bardzo, bardzo dużo ludzi, którzy celebrują sportowy sposób życia. Ten sportowy duch tutaj towarzyszył nam na każdym kroku. Czy to był pierwszy mój półmaraton górski? No teraz wiem, że na pewno nie.
Niemniej jednak przed następnym maratonem górskim czy półmaratonem górskim przyszykuję się troszeczkę w podbiegach i potrenuję troszkę w bieganie do góry, bo tak jak powiedziałem na początku, na razie biegałem tylko po płaskim, bieganie pod górkę było mi całkowicie obce, dlatego na pewno na naszą wrocławską ślężę tutaj będę sobie regularnie wbiegał. Także cała impreza była czymś naprawdę bardzo, bardzo fajnym. Polecam Wam, spróbujcie, nawet jeśli wydaje się Wam, tak jak mi się wydawało, że absolutnie nie dacie rady, dacie radę, dlatego że sportowy duch pociągnie Was dalej i da Wam energii, pozwalając Wam stawiać następne kroki, kolejne kroki, ostatnie kroki już wbiegając na metę. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał, bo tutaj razem z Karolem, który mnie teraz filmuje, dzięki Karolu, e, nagraliśmy dla Was sporo pięknych ujęć. Mm, jeśli ten materiał Wam się podobał, to dajcie łapki w górę, napiszcie, że było fajnie. Jak Wam się nie podobają materiały biegowe, też napiszcie, że nie pogoda-, nie podobają Wam się biegowe, bo chcecie tylko informacji o tym, jak robić łapy. A ja co? Idę teraz się porozciągać, a Was zapraszam serdecznie do oglądania następnych odcinków.